Cześć kurczaki, z tej strony Qrkoko. Dziś powiem Wam o nazwach. Obecnie nazwa jest ważniejsza niż kiedykolwiek wcześniej, bo kiedyś ludzie używali po prostu tego, co przyszło im do głowy, a inni szli za nimi, przez to teraz nie ma już żadnych wolnych nazw. Agata.
Zajęte.
Agata jeden.
Zajęte.
Agata dwa.
Zajęte. Zajęte.
Nad nazwą trzeba się trochę nagłowić, bo zaraz obok loga to jest pierwsza rzecz, na którą zwracamy uwagę. Mamy taki natłok informacji, firm i nazw zajmujących się podobną tematyką, że warto się chwilę pogłowić i wymyśleć coś, co na samym wstępie nas wyróżni. Dzisiaj powalczymy z tym tematem. Jak wymyślić dobrą nazwę? Nazwa powinna być krótka. Takie najszybciej wpadają w ucho i zostają w nim najdłużej. Qrkoko! Zostań, zostań! Qrkoko! Krótką nazwę jest łatwo zapamiętać, szybciej później sobie przypomnieć i też łatwiej później pokojarzyć. Krótką nazwę też jest trudniej przekręcić. Qrkoko. Krótka nazwa też jest bardziej praktyczna, ponieważ lepiej wygląda na domenach internetowych, grafikach, plakatach czy chociażby wizytówkach. Wtedy wygląda to bardziej profesjonalnie, bo wyobraźcie sobie siebie, jak chcecie wyglądać, dając komuś swoją wizytówkę. Czy tak? Proszę, oto moja wizytówka. Adres jest na drugiej stronie. Czy tak? To moja wizytówka! Tylko się adres do końca nie zmieścił. Nazwa musi być łatwa do wymówienia. Nie bierzcie pod uwagę tylko tego, co będzie ładnie wyglądać na papierze, bo równie ważne jest to, jak nazwa będzie brzmieć. Swego czasu wśród rękodzielników modne było nazywanie swoich pracowni atelier. Tylko że połowa nie wiedziała, co to znaczy, a połowa nie wiedziała, jak to wymówić czy zapisać. Więc nie decydujcie się od razu na zagraniczne słówka, tylko dlatego, że one fancy brzmią. Bo i tak część osób będzie je wymawiać po swojemu i zupełnie randomowo. Wojtek, jest promocja w Anchua. Chodźmy do Biedronki. Jeżeli nie ma takiej konieczności, to nie używajcie też nazwy z polskimi znakami. Póki co w domenach internetowych ich nie użyjecie, a nie chcecie, żeby z nazwy ręcznie szydełkowane różności kropka rozmaitości kropka p l nie zrobiło się ręcznie szydełkowane rozmaitości krak rozmaitość... No rozumiecie. Zaraz sobie wylam język. Warto unikać liter występujących tylko w polskim alfabecie, czyli on, e, zici, ponieważ nie każda czcionka je posiada. A nie ma bardziej przykrego widoku niż ten, kiedy ktoś na jakiejś stronie czy wizytówce domalowuje sobie w Paincie ogonek w nazwie. Ułatwcie sobie życie i wymyślajcie nazwy bez polskich znaków. Nazwa nie musi określać tego, co robisz. Wiele osób myśli, że jeżeli zajmuje się jakąś techniką, na przykład szydełkowaniem, to koniecznie muszą wspomnieć o tym i na przykład umieścić to w nazwie. I później wychodzą takie cuda jak moje szydełkowanie, coś tam, coś tam, coś tam, kropka p l.
I takich stron jest milion. Nie biorę pod uwagę innych czynników, jak chociażby to, że później mogą zainteresować się innymi technikami. Tak jak mówiłam wcześniej, nazw zawierających nazwę techniki jest naprawdę bardzo dużo i ciężko wymyślić coś w tej konwencji, co nie będzie zawierało masy niepotrzebnych słów. Jeżeli jesteś na początku swojej rękodzielniczej drogi i nie wiesz, co się będzie działo w przyszłości, to wybierz nazwę, która będzie uniwersalna. Może to być na przykład zupełnie abstrakcyjne słowo, które po prostu wpada w ucho. Zostań, zostań! Ewentualnie możesz pokombinować z taką nazwą, która będzie Cię określać, ale nie będzie robić tego wprost. Kilka przykładów, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Pika pika kropka p l. Na pierwszy rzut ucha po prostu fajnie brzmi. Pika pika. Pika pika. Pikachu! A pika pika to nazwa naukowa sroki zwyczajnej. Dlaczego pasuje idealnie? Bo to blog o biżuterii, a przecież na wszystkie fanki biżuterii mówi się sroczki. Inny przykład. I call you. To sprytne wykorzystanie motywu I love you, nie tylko jeżeli chodzi o brzmienie, ale też graficzny zapis. Zamiast serca mamy tutaj czarny diament z węgla. Ten motyw pasuje tu świetnie, ponieważ węgiel to po angielsku coal, a Kasia Depa, czyli właścicielka tej marki, zajmuje się wykonywaniem biżuterii z węgla. Ostatni przykład to Handymania. Macie przykład na to, jak nazwa może być uniwersalna, ponieważ brzmi dobrze po polsku i po angielsku. Handymanię wszyscy znają, a jej tematyka jest nam bliska sercu. Ale znaczenie Handymanii jest o wiele głębsze i musicie zgadnąć je sami. Jak ja na nie wpadłam, to rozwaliło mi mózg. Kto rozwiązał zagadkę znaczenia Handymania, niech wpisuje w komentarzu. Może nie jestem sama. Pamiętajcie, żeby nie kopać pod sobą dołków i nie wymyślajcie nazwy, która was ograniczy na przykład przez technikę. Nazwa musi być zrozumiała dla wszystkich i musi być catchy. I pamiętajcie, żeby nie była tak rozległa, że jak się przedstawiacie, to mija godzina. Ja jestem Khaleesi, zrodzona z burzy.
Niespalona, matka Andalów i pierwszych ludzi, matka Miren, matka wszystkich smoków i jestem Daenerys.
Ale możecie mówić mi Danka. Dobra, szybkie podsumowanie, bo jest mi strasznie gorąco. Tu świecą na mnie cztery lampy, a ja jestem gorącą dziewczyną.
Ha!
Czekajcie chwilę. Wymyślenie dobrej nazwy nie jest proste, bo wielkie firmy wydają masę pieniędzy na to, żeby ją znaleźć, ale to też nie jest jakaś fizyka kwantowa, więc spokojnie sobie sami poradzicie. Musicie pamiętać tylko o kilku kwestiach. Nie bójcie się wyjść poza utarte schematy i nie nazywajcie tak jak wszyscy swoich firm X czy Pol, bo nie chcecie skończyć jako Handmakes albo Polszyć. Nie trzymajcie się też kurczowo tematyki waszej nazwy, ponieważ jeżeli ludzie będą chcieli was poznać, to bardziej ich przyciągnie unikalna nazwa niż kolejne wariacje na temat techniki. A jeżeli nie macie głowy do wymyślania własnych nazw, to po prostu idźcie na łatwiznę i korzystajcie ze swojego nazwiska. O ile jest łatwe do wymówienia i nie ma polskich znaków. Garbowska.
Grabowska?
Nie, Garbowska.
A, Grabowska.
Dobra, może być po mężu. Karolczuk.
Kowalczuk?
Pamiętajcie, kurczaki, krótka nazwa to klucz do sukcesu. Weźcie przykład ze mnie. Qrkoko.
Kurorko?
Orko koko.
Rkoko.
Cześć. Manunic przedstawia Ciebie tak. Q R Coco.
A więc twój pseudonim brzmi Qrkoko.
Qrkoko.
Kłoroko, koko, kur, kokoroko? Hmm. One wiedzą to najlepiej.
Co?
Po prostu Qrkoko.
Subskrybuj, ja poczekam.